Słoneczko świeci nam dzisiaj troszeczkę w oczy, ale jesteśmy w Więcborku. Przyjechaliśmy do Krzysztofa Koniec, a zaprosiła nas jego żona Ewa.
Z okazji czterdziestych trzecich urodzin. Witam Was Nikola i Sławomir Świerzyńscy. Chodźcie z nami.
Zapraszamy tam do nich do domu już.
Nic nie wiedzą, nic nie wiedzą. Chodźcie, zobaczymy ich totalne zaskoczenie. Nikola, w poprzednich spotkaniach mieliśmy możliwość poznać ludzi młodych, leciwych, dziadków, wnuczęta. Natomiast dzisiaj zupełnie jest inaczej.
Jak na razie składaliśmy życzenia z okazji rocznic ślubu, a dzisiaj mamy urodziny.
Aha. czterdzieste trzecie.
A to młodszy od ciebie. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy pana bardzo serdecznie.
Witamy.
Jesteśmy z programu Koncert Życzeń na stacji T V Disco. E, Pana żona prosiła nam, byśmy panu złożyli życzenia z okazji urodzin.
Przyjechaliśmy.
Moja córka Nikola zrobi to najlepiej.
Oczywiście, chciałabym panu życzyć wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pociechy z dzieci przede wszystkim. Z żony, która sprawia taką niespodziankę. <laughs> Widzimy, że jest pan zaskoczony, ale, ale naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego i czego pan sobie tylko zapragnie w życiu. Proszę bardzo, to są dla pana kwiatki.
I wymarzy.
I buziaczka!
A ja uścisk dłoni. Panie Krzysztofie, wszystkiego najlepszego.
O, jest!
Naprawdę ma pan cudowną żonę, <laughs> która panu zrobiła taką niespodziankę.
Jestem w szoku, naprawdę, dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo, zapraszam.
No to chodźcie państwo z nami.